Witajcie widzowie, dzisiaj postanowiłem zrobić drugie podejście do kapsuł z naklejkami z Paryża dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tak jak w poprzednim odcinku, dzisiaj znowu otwieramy dwieście skrzynek, dwieście kapsuł dokładnie. W poprzednim odcinku mieliśmy profit sto pięćdziesiąt złotych, więc byliśmy tylko pięćdziesiąt na minus. No dzisiaj wiadomo, celujemy mouse holo, mouse złoty, no jak najwięcej holo, jak najwięcej złotych. Także już zaczynamy od samego początku, trochę pootwieramy zwyczajnie, trochę po speedrunujemy. Już na starcie dostajemy zwykłego mausa. Jakby to był, wiadomo, holo bądź złoty, to było lepiej. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Skin Kantor, gdzie w łatwy i szybki sposób sprzedacie swoje skiny. Strona posiada wiele metod wypłaty, takie jak PayPal, gift cardy, a nawet kryptowaluty. A co najważniejsze, transakcje są natychmiastowe, więc nie musicie czekać, aż ktoś kupi od was skina. Prosty przykład. Wchodzicie na stronę Skin Kantor, rejestrujecie się i podajecie swojego trade linka. Wybieracie skina, którego chcecie sprzedać i najważniejsze, wpisujecie mój kod barti albo wchodzicie na stronę z linku, który znajduje się w opisie. Psst, dzięki niemu dostajecie aż pięć procent bonusu do pieniążków od sprzedaży. Wybieracie opcję wypłaty, w moim przypadku będzie to PayPal. Jak widzicie, w taki piękny sposób, szybkim tempem otrzymałem swoje pieniądze na konto. Dziękuję serdecznie Skin Kantor za bycie partnerem mojego filmu. Wbijajcie w link w opisie, a my wróćmy do odcinka. Standardowo Mongolsi muszą się tu potrafiać, nic nowego. Patrzymy, patrzymy. Dobra, znowu Mongolsi, dobra, trochę przyspeedrunujemy, mamy ich aż dwieście. Jak na razie tutaj nic. Zobaczymy, czy uda nam się w ogóle cokolwiek tutaj wyrzucić fajnego tych kapsułek. Nie nastawiam się w sumie na nic, ani na jakąś konkretną ilość złotych, ani na jakąś konkretną ilość holo. Po prostu miejmy nadzieję, że będzie coś tutaj dobrego. Okej, mamy pierwszy brokat, niestety Mongolsi. Średnio ich lubimy, bo no cenowo nie stoją jakoś mega dobrze. Dobra, sprawdzamy dalej. O! I trafili nam się Mongolsi holograficzni. Sprawdzę sobie na szybko, ile tutaj to kosztuje mniej więcej. No ale już widzę, że to jakoś mega dużo nie jest. cztery złote. Lepszy ryc niż nic, że lecimy dalej. Długi odcinek. O, o, o! Ale to jest holo. Last holo. Też sobie szybko zerknę. Last holo. Uuu, to złoty pięćdziesiąt. To sraka, sraka trochę, sraka. No ale miejmy nadzieję, że jak już te holo tak nam rzuca, że zaraz jakiś F X holo albo mouse holo. No ale póki co to nie widzę, żeby tu w ogóle... O, Ens brokat, spoko, ale nie wiem, czy to będzie jakoś mega drogie. Znowu Mongolsi brokat. Znowu Mongolsi brokat. Mongolsi zwykli. Nie no, czy naprawdę ten odcinek będzie opierał się tylko na Mongołach? Proszę, proszę, żeby tak nie było. Mm. Mega. Z mauzów się jeszcze cieszę, bo ja mam czerwone skinki, a zawsze w nadmiarze warto mieć mauziki. No ale zobaczymy. Zobaczymy, czy uda nam się tutaj... O, o, o! Okej, dobra. I już zaczynamy z pierwszą złotą. Face. Sprawdzę sobie cenę. Okej, dwadzieścia cztery złote. Kurde, mouse holo tam było.
Complexity. No kompleks to, to ja będę miał chyba jakiś po tym openingu. Proszę, no kurde, już widziałem to mouse holo i mnie głowa zabolała aż. Parę speedrun, przespeedrunujemy. Ens holo, nie znam ceny, sprawdzę. No dwa sześćdziesiąt pięć, nie jest to jakoś wybitnie dużo. Liquid Brokat, hmm, F X, Ens, nic specjalnego. Dobra, sprawdzamy dalej. Greyhound. Znowu Ens. Dobra, przynajmniej już mamy jedną złotą, czyli nie wiem, profit mamy już około łącznie trzydzieści złotych, jak na razie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście tych tańszych nie, nie liczymy, bo to jest, nie wiem, trzy złote, coś takiego. Okej. FaZe Clan Brokat. Kurde, jakby to był holo, to było trochę lepiej. Ale dobrze, że chociaż brokat. Okej, okej, mouse zwykły. No dobra, no dobra. Lecimy dalej. Mm, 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 mm. Nie, to nas interesuje. Kurde, co ja klikam, konsolę odpalam jednocześnie. Jakiś podwójny... Ej, co to się stało? Mongoły. No to się nie dziwię, że się zbugowało. Nawet gra nie chce tych Mongołów widzieć. Dobra, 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 dobra. Nie, Liquid. Proszę, no kurde. FaZe Brokat znowu. Znowu FaZe Brokat. Greyhound Holo, okej, sprawdzimy. Całkiem fajnie wygląda. siedem złotych, okej. Nie wychodzi tutaj to, że tak powiem, słabo. Jest to całkiem spoko, siedem złotych. siedem kapsułek nam się w sumie zwróciło z tej jednej naklejki. Czyli co, już, już na oko tak mamy te cztery dychy, czterdzieści pięć, coś takiego? Chyba mogę tak to liczyć. Ale kurde, fajnie by było, jakby więcej tych złotych wyleciało, no. Bo jedna złota ze wszystkich to jest kurczę straszna lipa. Complexity Brokat, no dobra, no. Też to nie jest jakoś mega, ale przynajmniej niezwykły, także to jest o tyle plus. I FaZe Brokat znowu. No to i Mongoły, i FaZe Brokat to chyba ulubione naklejki w tym openingu. No i Greyhound, zwykłe, kurde, faja. No dobra, patrzymy dalej. Proszę, no kurde. Team Liquid. No i? Nie umiem klikać, nie umiem klikać. O, o kurde. Complexity Gaming Holo. I tu już mamy fajną cenę, bo jest to trzynaście złotych. Okej. Czyli już mamy na oko te sześćdziesiąt złotych. Fluxo Brokat. Fluxo Holo jest chyba drogie, nie wiem, czy Brokat jest drogi. No, Brokat to jest w ogóle, nie mamy o czym gadać. Jeszcze trochę nam tego zostało. Czy uda nam się zrobić lepszy profit niż w tamtym odcinku? Nie wiem, jak na razie średnio to widzę, ale zobaczymy. No nie, no kurde. Halo, czemu tak się dzieje? Już chociaż Mongoły mogły być brokatowe, no a nie te zwykłe. Kur... No strzeli mnie coś zaraz. Ej, no strasznie, kurde, nie, nie, nie fajnie. Complexity, znowu brokat. Coś więcej niż brokat nam się rzuci, czy tylko face złoty będzie? Dobra, proszę, złoty, naprawdę, no Greyhound, znowu. Okej, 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 okej. Trzeba być pozytywnym, mówić, że jest spoko, bo jak się jest pozytywnym, to jest szansa, że jeszcze tu wydropi coś fajnego. Chyba że będę mówił spoko i będzie mi same gówna dropić, bo gra pomyśli, że aha, skoro jest spoko, to Plus T V Major. Nieźle. Mongoły brokatowe, nieźle. Paryż, Plast, nieźle. Plast, nieźle. Mouse holo, please. Dobra, jeszcze raz. Mouse holo, please. Jeszcze raz. Mouse holo, please. Jeszcze raz. Mouse holo.
Mouse brokat! trzy trzydzieści. Kurde. Tak na razie nie mam się z czego cieszyć, bo jesteśmy chyba w połowie, a gówno jest tutaj tak szczerze z tego. Dobra, trochę przyspieszymy. Face brokat, Ens brokat, mouse zwykły, liquid zwykły, liquid znowu zwykły. Dobra, ale to odda kiedyś, czy ja mam zaraz naprawdę wyjść z siebie, bo nie wiem, no my mamy z siedemdziesiąt złotych może. Ej, no wy widzicie to co ja, czy, czy ja tylko tak widzę to, że teraz same niebieskie? FaZe Clan Holo, dobrze! Jest! Ile to kosztuje? trzynaście. Dobra, mamy około dziewięćdziesiąt złotych, a jeszcze... No już coraz mniej kapsułek przed nami. Wy to widzieliście. Ens chyba złote tam przeleciało.
Nie no, po prostu się popłaczę chyba zaraz.
Czy ja wymagam tak dużo? Jeden złoty przez cały opening, no to jest trochę przesada, tak szczerze. No jo, Greyhound, to, że chociaż Greyhound to nie ten Blaze. Kurde, co ja gadam, Blast. Mouse Holo. Dobra, Mouse Brokat chociaż. Przysięgam, muszę wyjść z openingu z Mouse Holo. Jak ja nie wyjdę z Mouse'em Holo, to mnie naprawdę coś chyba strzeli. Czerwony już na starcie przyleciał. Dobra, nie, ja się chyba naprawdę zaraz po prostu, nie wiem, nie. Przysięgam, że się chyba zesram pod siebie po prostu, przysięgam. Ens. Proszę, no kurde, no ja nie proszę o tak dużo. No jeden mouse holo i będę szczęśliwy. Naprawdę, jeden mouse holo jestem w stanie aktualnie zwrócić cały opening. Nawet na plus możemy wyjść, bo i tak już mamy z dziewięćdziesiąt złotych. <gasps> Tak! pięćdziesiąt siedem. To nie jesteśmy jednak na plus, myślałem, że to więcej kosztuje. Kurde. Ale mamy mouse holo i mamy około sto czterdzieści do stu trzydziestu złotych. Więc może nie będziemy aż tak bardzo na minus. Please, please. Jeszcze parę takich. Ens Brokat, dobra, no nie jest to jakoś mega źle. Znowu Ens Brokat. Proszę, mouse złoty teraz? Dla odmiany? Hmm, dla odmiany F X. Dobra, dla odmiany jakiś złoty teraz, byle jaki. Complexity. Czy to złote? Nie wiem, napiszcie w komentarzu. Może tak, może nie, może ja mam coś z głową. O, Blast! Nie no, nie no, po prostu kurwa jest nieźle, nie? Dobra, Ens. Easy for Ens. Fajnie jakby chociaż złote to było. No, jeszcze musi być jakiś złoty. Dobra, Greyhound Holo, okej. Już mamy około sto pięćdziesiąt do stu czterdziestu złotych. Nie jest jakoś mega źle. Fluxo Brokat. On też nie jest jakoś mega super. Ile nam tu na oko zostało? dwadzieścia? The last twenty. Jeszcze jakieś dwa złote naklejki i jesteśmy w domu. Dwa złote naklejki albo jeden jakiś dobry holo typu mouse i jesteśmy w domu. No jak na razie to jesteśmy w dupie. Musimy przebić tamten opening. Proszę. Proszę, no kurde. Niech to zwróci się chociaż. Dobijmy to chociaż na równą dwusetkę. Bo jak to dobijemy na, na równą dwusetkę, to będzie naprawdę bardzo udany opening. Greyhound złoty przyleciał. Ja tu czuję, że tu gdzieś się chowa złoty. Tu gdzieś się chowa jeszcze złoty. Face Holo, okej. sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt złotych, może sto siedemdziesiąt już. Fluk, yy, kfu, Complexity Brokat, nie najgorzej, dobra, ale złoty jeszcze nas interesuje. Wyjdziemy jeszcze z jednym złotym z tego openingu. Gwarantowane to musi być, no nie ma szans, że nie. Proszę.
Proszę, naprawdę, proszę. Raz, dwa, trzy, cztery. Ostatnie pięć, dobra. Tu musi być złoty gdzieś. Ostatnie pięć otwieramy pojedynczo. Tu musi być gdzieś złoty. Złoty musi tu gdzieś być. To jest niemożliwe, że przez jeden opening wydropił jeden złoty. To jeszcze na samym początku. Jeszcze jeden złoty w ostatnich trzech. Jeszcze jeden złoty w ostatnich trzech. Proszę. Kurwa. Jeszcze jeden złoty, proszę. No to kurwa. No dobra, ale podsumujmy. Face Holo, Mouse Holo, Greyhound Holo, dosyć dużo brokatów, Face Holo, znowu dosyć dużo brokatów, Blast Holo, Blast Holo, brokaty, Complexity Holo, brokaty, Greyhound Holo, Ens Holo, tu brokaty, Face Złoty, brokaty, Mongolsi Holo, Blast Holo. No tak na oko liczyłbym tu te sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt złotych, nie? Czyli teoretycznie wyszliśmy lepiej niż w poprzednim openingu, mimo że tam dropnęło dużo złotych, to tutaj no Mouse Holo i inne naklejki Holo, które też nie są jakoś mega tanie, są tak przyzwoicie. Dyszkę trochę na plus, no mouse to wiadomo, mauzik strasznie drogi, pięćdziesiąt złotych około. Ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu, zostawcie oczywiście łapkę w górę, zostawcie suba i zapraszam na kolejne filmy z mojego kanału. Pozdrawiam.